I mamy teraz kolejne bardzo dobre hasło. I na początku jeszcze dedykacja. Specjalnie dla stolika trzeciego. Pucio, pucio. Dedykacja od Igi dla Halsza. Nie wiem dlaczego akurat, bo nie wiem, czy to jest akurat dobrze trafiona dedykacja. Tak się zastanawiam, bo to jest ironia tragiczna. No ale może jednak, bo zawsze jest tak, że jest ironia tragiczna i wiadomo, że tragedia kończy się zawsze śmiercią jednego z bohaterów, więc to nie wiem, czy Iga, czy Halsz, to już wybierzcie, jak chcecie. Ironia tragiczna. Nieprzezwyciężona sprzeczność naznaczająca los bohatera tragedii, którego czyny wbrew jego woli i wiedzy prowadzą nieuchronnie do zagłady. Ironia tragiczna nazywana jest często ironią losu, ironią obiektywną lub dramatyczną nawet. Jej istotą jest sprzeczność pomiędzy znaczeniem użytych słów a intencją zawartą w kontekście. Ironia tragiczna nie jest konstrukcją stylistyczną. Nie widać jej w przekazie słownym. Przejawia się w działaniach bohatera, jednostki. Jej źródłem jest niezgodność między stanem jego wiedzy o sobie samym, a rzeczywistą sytuacją, znaną widzowi lub też ewentualnie czytelnikowi. Często jej celem jest wytworzenie dystansu pomiędzy podmiotem wypowiedzi a samą wypowiedzią.